Zgadnijcie, kto wrócił po dłuższej przerwie. Przepracowałem prawie cały rok, odkąd wróciłem do treningów. Ostatnie 6 miesięcy jestem na deficycie kalorycznym, co mam nadzieję zauważycie na filmie. Jeśli chodzi o całą redukcję, to chciałbym nagrać ze dwa osobne filmy na ten temat. Nie chciałbym poruszać każdego aspektu z osobna. Przetestowałem kilka różnych protokołów, zebrałem trochę doświadczenia, co mam nadzieję będzie procentowało u chłopaków, których przygotowuję na zawody. No i w zasadzie to tyle, zapraszam. Dobra, skleisz coś.